Cześć, ja jestem Mrkrzemyk i witam was w kolejnym odcinku serii Kamykowo z Jackiem.
Siemano.
I dzisiaj akcja wyciąganie trzydziestki jest prawie że utopionej, którą niestety pan Jacek, który był pod wpływem alkoholu, prawie trzy promile, pozwoliłem mu siać, nie dopatrzyłem się. No i wjechał, no niestety. Nie, nie wiem, jak on to zrobił, ale się wpierdzielił tam, gdzie nie powinien. Chodź tu poproszę, panie majster, jeszcze. Sprawdzimy, czy dzisiaj trzeźwy jesteś, czy przypadkiem przy pracy nie piłeś.
No dobrze, dobrze, przejdę bokiem, żeby nie niszczyć zboża.
Tak właśnie bokiem idzie tak góra, nie wiem, czy on nie pił. Weź mi tu chuchnij. Ech, Jezu, dobra, idź umyj zęby. O, dobra, nie pił, ale... O, uf. Odór.
Kurwa, kurwa, zęby sobie umyłem w rzece.
O Jezus. O, przepłukał w rzece, w gnojówce. Dobra, my bierzemy Ruska i będziemy go tam wyciągać. Przejdziemy bokiem, żeby nam tego pola w miarę całego nie zesrać.
A i tutaj wytnę to drzewo, bo ono będzie przeszkadzać takie jedno.
Aha, to drzewo będziesz wycinał, no to wycinaj to drzewo. Tylko tak, żeby na nas nie spadło. O kurwa. Szybko, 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 żeby nas nie wpadło tylko na drzewo. No i będziemy wycinać to drzewo, żeby tak to tam wziął, przejechał. Ty, Jacek, a ty gdzie jesteś?
Poszedłem tam do krzaków, za chwilę przyjdą.
Jezus, że pewnie, pewnie mu się srać zachciało, tak to kurde z nim jest trząść to drzewo. Ja wiedziałem, że jak nie wódka, to sraczka. No to my to drzewo ładnie utniemy. A Jacek powinien zaraz przyjść.
No.
O, uwaga, bo leci.
Tak pięć sekundek.
Uwaga, bo leci, uwaga tam na dole, uwaga, o. Wleciało drzewo prosto do rzeki, a ciul, niech rzeka porwie to drzewo. Niepotrzebne mi jest to drzewo, szczerze powiem. No i ten konar gdzieś poleciał, nie wiem gdzie. Dobra, walić tego konara. O, i się Jacek nawet znalazł.
No, siema, siema. No, jeszcze się przemyłem w rzece, bo tamtą miałem brudną koszulkę.
No, ostro, ostro pewnie taką straczkę dostał. Dobra, drzewo gdzieś tam wleciało, widać tylko gałęzie. No, bierzemy się za to wyciąganie, bo, bo nigdy tego nie ciągniemy. Ty tam nawet nie odpalaj tej trzydziestki, bo jeszcze bardziej zjedziemy.
Dobrze.
Ty mi tylko tam mów, czekaj, którędy to zjechać teraz.
Tu, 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 tu.
To tak, tylko ja muszę po...
O Jezus, wywaliłem się.
Ja tam całkiem muszę zjechać.
Ojej. To musisz bardziej od góry, bo jak odepniesz linę. Tu. Gdzieś musisz. O, o.
O, poszedł, a już się kopał.
No.
Dobra, jedziemy tu, tak, żeby tego drzewa tylko nie chwycić, no to nie widzę, kurde. Podczepisz tam? Ej, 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 ej.
To
Podczepiał, pod, podczepiłeś?
nie, czekaj. Nie, ty musisz chyba.
Dawaj, dawaj, dawaj. A mnie ciągnie Ruska. Odpalaj, odpalaj.
Odpalona.
Wiesz co robić, wiesz co robić.
No tak.
Ojej, ojej, panie, panie, panie. Dawaj, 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 Rusek, blokada na fulla.
Ej, bo mnie ciągnie w dół.
Mnie też. Ała, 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 no na bok, na bok się przechyl.
Aj.
Czekaj, coś ciągnie, coś ciągnie, coś ciągnie. Na bok mnie przechyl, jest dobrze. Ciągnie mnie w dół. Jest dobrze. Czekaj, bo stotkuję.
Ja tu trzymam.
Ciągnij mi przód w dół, jak, jak ciągnie mi przód w dół, to może wyjedziemy jakoś. Dawaj do tyłu kołami. Kręć. Mielaj nimi, mielaj, mielaj. O, coś poszło.
O! Ale... Że on tak...
A tu zaraz kolejna będzie, ja pierdzielę.
Chyta tak ziemi.
Aj, puściłem. Aj, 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 aj. A Ruska mi ściąga, jest dobrze, Ruska ściąga, Ruska, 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 Ruska. Ej, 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 ej.
O!
Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Ty!
Co jest?
Nie idzie, o!
Dawaj do tyłu, dawaj, dawaj, dawaj. O Jezus, ciągnie w dół. Czekaj, koła wyprostuję w miarę, lekko na hamulcu.
O, nie linka pada w koła.
O, poszedł. Opory, opory, opory ciężkie. Dawaj, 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 no to jest tak, gdzieś ty tu możesz, ja cię kurde nauczę kiedyś nie wjeżdżać.
Nie.
Jesteś takim przerąbanym czasem człowiekiem, że ja pierdzielę, gdzie ty, patrz, Rusek mi aż w dół zjeżdża. O, poszedł, poszedł, poszedł. Tej kolejnej zasrane, dawaj, dawaj, dawaj. Wciśnij mu tam o tę blokadę.
Dobra.
O, poszedł, poszedł, dawaj, dawaj, ciągnij, dawaj, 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 dawaj.
O!
Dawaj, dawaj, ja tu sobie na polu, żeby pola nie skopię strasznie.
O!
Ciągnij, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, to już wyjedziesz.
Dobra.
Jezus Maria, zaraz Rusek wpadnie.
Czekaj, podciągnę cię.
Dobra, już.
Dasz radę? O!
Dam radę.
Ja tu na wstecznym jakoś muszę.
Zostawmy tu Ruska, niech stoi, nie powinien zjechać chyba. Stój, Rusek.
Czekaj, to ja stanę tutaj obok.
Dobra, stoi. No i teraz... Ej! Weź ten, nie pchaj go. Y...
Cześć.
Ten Rusek mi zjeżdża, ja się go o niego boję. Weź trak tą trzydziestkę i teraz zasiej tam, gdzie są te ślady, coś porobił. Wszystkie te ślady proszę mi tutaj ładnie zasiać.
Już się robi.
Tu nie do ciągnięcia. Ja ci kurde dam, na promilach jeździć. Za to nie dostaniesz wypłaty.
No wiesz, coś tam zboża jeszcze powinieneś mieć chyba w środku.
No tak średnio. Chyba się wysypało wszystko.
Ja pierdzielę, no to ciul, to wycofaj, jedź do chałupy. Tylko nie wpadnij, proszę cię.
No.
Zaraz, bo jeszcze mnie przygnieciesz. Oj, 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 majster. Majster. Ciągnij, ciągnij, majster. Gaz mu, ja, ja cię pcham, ja cię pcham, dawaj. No dawaj, dawaj do przodu, do przodu, do przodu, pcham cię, pcham cię, dawaj do przodu, ciągnij kołami. Mielaj, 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 pcham cię, dawaj, dawaj.
O kurde.
Dawaj, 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 no dawaj.
O.
No pchnij to mocno. Z, szarpnij go ze sprzęgła.
Blokada jest. Jest. Poszedł.
No, kuźwa. Żebym się zakopał tam normalnie. Jedź do chałupy i nie, nie zbliżaj się do urwiska.
Dobrze.
Chodź tu, Rusek, jedziemy do chałupy. Jedziemy się napić, pierdzielić dzisiaj te wszystkie siania. Jedziemy, żeby tylko teraz tym Ruskiem nie wpaść, to już zaryzykuję, ugniotę to zboże se trochę, ale tam już ciul. Pff, tak to jest z tym, z tym sąsiadem naszym kuźwa robić czasem. Masakra z nim, powiem wam. Nie jedzie żadne auto, nie jedzie. Daj trzeba jechać bokiem, przecież kuźwa cała ulica będzie brudna. Wylepią nam mandaty nie wiadomo jakie, no to wiecie jak to będzie.
No.
Jacek zapłaci te mandaty, jak wszystko tak pójdzie. No zaraz takie znaki jeszcze rozwal. Dobra, nic nie jedzie, nic nie jedzie, szybko w drugą stronę. Mordo. Jedź, już zjeźdź tam całkiem, jeźdź przez tą łąkę, już i tą trawę zgnieć i opinię odpierdzielaj więcej i weź tam...
Mm, nie wiem. Dobra.
Nie pij w tym traktorze. A tam widziałem flaszkę w drzwiach.
No to nic nie ma, nie ma, nie ma.
No nie ma, już jest narąbany pewnie w trzy dupy.
Drzewo wyrzucimy.
A wyrzućmy, no najlepiej.
Dobra, idziemy, nic nie słyszę. Dobra, ja
Rusek pożyczony, a skatowany gorzej jakbym nie wiem.
O kurde. Jedź.
Masakra wam powiem. Nie życzę wam takiego sąsiada, to jest to sąsiad gorszy od takich Januszów. Masakra z takim sąsiadem.
Ej.
Patrzcie, kaza kazałem mu to drzewo zwieść.
No.
Chodź tu sąsiad. Chodź, przyjedź tu. Od tyłu zajedź, tutaj od tyłu przyjedź. A po gnoju, po wszystkim. Weź się, zatrzymaj się. Potem go umyjesz. Opuść siewnik, zatrzymaj się tu. Widzisz to drzewo? Co miałeś z tym drzewem zrobić? Co miałeś z tym drzewem zrobić?
Nie wiem, nie wiem, to nie.
Majster, bo normalnie zaraz dostaniesz kuźwa lepę na ryj i pójdziesz stąd. Nie będziesz pracował tutaj. No.
A to nie wiem.
Jutro tego drzewa tutaj nie widzę.
Mm, dobra, dobra.
No. Wiesz, wiesz, gdzie jest, wiesz, gdzie jest piwnica, tam masz mi to zawieźć.
Tak.
No. Sąsiada trzeba zrypać, a zobaczycie, sąsiada raz zrypiemy, na drugi dzień będzie normalnie na, już ten. Będzie normalnie yy, wszystko robił, jak powinien i będzie chodził trzeźwy do roboty.
W dzisiejszym odcinku to na tyle. Było zaplanowane tylko wyciąganie ruska. Ja mam już dzisiaj dość. Odkładam to, odkładam to GoPro w pierony jasne na półkę w pokoju. Biorę flaszkę do ręki i idę się napić. Tobie nie postawię, tobie to to normalnie tylko w pierdziel zrobię, ta przejedź mnie jeszcze. Pierdziel jedno zrobię i do chałupy idzie zaraz.
Spokojnie.
Odstaw tą trzydziestkę, zostaw, bo ją rozjedziesz, zostaw ją. Zostaw tą trzydziestkę i idź do, do siebie do chałupy. Tam se możesz pić. Ja idę do siebie, trzyma się sąsiad.
Dobra. Siemanko.
I idziemy pić, więc papa ludzie, do zobaczenia. Subskrybujcie, łapkujcie, udostępniajcie. Co byś, piszcie, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku, a ja uciekam do domu pić. Elo.
Siema.